No to cześć, witam Was dzisiaj serdecznie w kolejnym odcinku. Obiecałem Wam kiedyś, że pokażemy Wam e, kilka takich gadżetów, które służą bezpieczeństwu e, w naszym samochodzie, które możemy wozić ze sobą. I taką rzeczą jest taki malutki wynalazek. To się nazywa Life Hammer, czyli młotek przeżycia. E, rzecz, którą mogliście spotkać w latach dziewięćdziesiątych w autobusach M Z K. One tak były zamontowane między oknami a szybami, dopóki ich oczywiście nie, nie skradziono. Natomiast później weszły do różnych sklepów motoryzacyjnych, kosztowały kupę pieniędzy. Natomiast dzisiaj zakup takiego młotka to jest wydatek rzędu dziesięć złotych. Są, prawda, różnej wielkości. Tutaj mamy troszeczkę większy, różnej długości, a w zależności jakim pojazdem się poruszamy. Więc co to jest ten nasz Life Hammer? Jest to, tak jak sama nazwa sugeruje, młotek przeżycia. On się jest zbudowany jak gdyby z dwóch e, części. Pierwsza część to jest tutaj taki nożyk. Ja to tutaj pokażę. Zobaczcie, on jest tutaj osłonięty, żeby gdziekolwiek palcem nie wsadzicie, e, nie, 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 nie dało się Wam skaleczyć. To jest nożyk, którym po prostu przecinamy. A co przecinamy, zaraz Wam powiem. A z drugiej strony tutaj, jak sobie ściągniemy zawleczkę, jest dosyć taki ostry trzpień, czyli młotek, i nim coś rozwalamy. I to też Wam za chwileczkę powiem. E, wypadek samochodowy, kolizja, prawda, no jak najszybciej trzeba opuścić samochód. E, nie zawsze da się otworzyć drzwi po takim, po jakimś uderzeniu. E, nie zawsze otworzy się nam szyba. Jeżeli to jest korbotronik, czyli klamka, coś się może zaciąć, uszkodzić. Jeżeli to jest elektryczna szyba, tak w przypadku tego samochodu, który tutaj mamy, coś może nie zadziałać. E, druga sprawa, pas, który mamy zapięty, jest tak skonstruowany, że po uderzeniu powinniśmy tutaj nacisnąć, prawda, sobie pres, guzik i pas się nam powinien odpiąć. Jednak były przypadki dosyć często, sami mieliśmy taką, taką, taką sytuację, że po uderzeniu po prostu jakoś fotel się przesunął, e, zacisnął tutaj, prawda, tą klamrę od pasa, ona gdzieś tam wpada pod fotel, nie było szans otworzyć tego pasa. No jest wypadek, jest uderzenie, e, prawda, trzeba się szybko z tego samochodu wydostać, no i tak, pas zablokowany, nie da się go otworzyć. No jak ten pas e, z, z siebie ściągniecie? Nie ma opcji, nie ma szans. E, drzwi zakleszczone, nie da się otworzyć szyby, poza tym nawet spróbujcie zbić ręką szybę, no to to jest powodzenia życzę, tak? Tak więc takie coś, taki mały młoteczek, koszt dziesięć złotych, należy wozić ze sobą w samochodzie. E, oczywiście ten młotek, e, tak samo jak tu w przypadku tego, tego większego, on ma tutaj taki zaczep, prawda? Jest taka tutaj, ja Wam pokażę, szyna, o, on sobie tutaj w nią fajnie wchodzi, prawda? Taki uchwyt mocujący.
Można ten uchwyt mocujący zastosować w dwóch, jak to się mówi, przeważnie są dwa rodzaje montażu. Albo tutaj na śruby, na wkręty, albo na rzepy. Ja Wam powiem szczerze, ani jednego, ani drugiego sposobu mocowania tego młotka gdziekolwiek nie polecam, ponieważ na rzepy przy uderzeniu e, siła uderzenia będzie tak duża, że on po prostu wypadnie z tych rzep, jeszcze Was porani. Natomiast no, na wkręty, ok, ale w przypadku jakichś drogich aut klasy premium wiercić, robić dziury gdzieś tam w desce rozdzielczej e, czy w drzwiach, no to jest e, masakra. Powiem Wam szczerze, jak ja go wożę, mam taki młoteczek, mam go obwinięty w szmatkę, w szmatkę, normalnie w szmatkę taką i wsunięty tutaj w kieszonkę do drzwi. Praktycznie każde auto ma kieszonkę w drzwiach. Po co szmatka? Po to, żeby właśnie on tam siedział sztywno, stabilnie. Przy choćby nie wiem jakim mocnym hamowaniu, w uderzeniu i tak dalej, on wam stamtąd nie wypadnie, on będzie, a jednym ruchem ręki, prawda, jeżeli on tu jest w drzwiach, zawsze go dobędę w ciągu sekundy i mam go w rękach. I teraz jak działa taki młotek? Tak jak mówię, strona ta tutaj, gdzie jest y, nożyk, służy nam do szybkiego pozbycia się pasa. Natomiast ta strona tutaj służy nam do szybkiego y, rozbicia szyby. No i zobaczcie, bierzemy pas, trzymamy sobie pas tutaj, tak, i jednym ruchem ręki, ciach. Pasa nie ma. On się zwinął. Zostały farfosle tutaj, jak widzicie, z pasa. A teraz drugą tą częścią, co robimy? Po prostu tłuczemy najzwyczajniej szybę.
Mogę z tej strony?
Możesz z tej strony. No i jedziemy. Pięknie. I do tego służy młotek właśnie przeżycia. Kolega nam tutaj pięknie zaprezentował. Jednym sprawnym ruchem, nawet dużo siły nie użył, tak? I rozbił nam szybę. Szyba rozbita, możemy się dostać do środka, wyciągnąć poszkodowanego. Pasy już mamy przecięte wcześniej. Eee, I tak, i tak, i tak dalej. Chcesz sobie rozbić jeszcze jedną?
Pewnie.
To rozwalaj.
Z drugiej strony.
Z drugiej strony. Jeżeli oczywiście chodzi o pasażera, akcja jest ta sama. Podchodzimy jednym ruchem ręki, patrzcie się. O, jest mocno. Musisz się przełożyć. I poszła. I w drobny mak. Czasami trzeba troszeczkę więcej siły użyć, jest minus dosyć dobrze. No i mamy kabinę. Oczywiście osoba, która siedzi w środku, no musi się czymś osłonić, tak? Albo jej twarz, jeżeli da radę. No i proszę, jesteśmy wewnątrz samochodu. A tak jak mówię, zobacz jeszcze tą drugą część, popatrz, że to pokażemy z bliska. Tu jest pas, weź tą drugą część, gdzie jest nożyk. Nożyk tu jest z tej strony. No i pociągnij przez pas normalnie, przetnij go. Ciach. No i pas rozcięty. Uwalniamy człowieka, pas rozcięty, szyba wybita. Można sobie wejść do samochodu. No to serdecznie Wam dziękujemy za uwagę i do zobaczenia wkrótce.